Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Omen, a wy oglądacie kolejny odcinek z cyklu PaSQDy podglądają. Moi drodzy, Pawlichorson 6 z klanu Minni, 19 tysięcy bitew, prawie 2000 WNA, 55% win ratio i 1800, około 50 bitew na ELC AMX. Tak jak jakiś czas temu określiłem Malibu mianem wirtuoza niemieckiego grill, tak mogę, myślę, z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że Pawlichorson to wirtuoz francuskiego ELC AMX, posiadacz 3 gwiazdek na lufie, posiadacz 100% biegłości na Elcu, wydaje mi się najlepszy Elc na serwerze europejskim. Podesłałem swoją powtórkę, wydaje mi się, że obejrzycie tutaj naprawdę modelowy, książkowy, koncertowy przykład tego, jak grać tym czołgiem. Czołg lekki piątego tieru, losowanie na siódemkach. Drużyna nasza dość słaba, bądź dość nowa, druga trochę lepsza, szczególnie tutaj na przykład Tygrys P, mają również Toga, ale to nic absolutnie w starciu z Elcem, który po prostu będzie robił tutaj absolutną siekę. Pierwszy strzał M4 Jumbo weszło, cofka, macie też dobrą miejscówkę, to oczywiście mapa stepy w trybie bitwy spotkaniowej, nie rzuca się oczywiście na kapa Pawlich. Na razie sobie znajduje dobry przestrzał. Jest tam Dicker Max, zobaczcie, tylko pewne strzały, idealnie pomierzone, nawet nie ma odrobinkę za mało celownika. Zawsze do końca wymierzone, jeszcze tam ułamek sekundy wyczekany. Wszystko po to, żeby te strzały były naprawdę perfekcyjne, idealne i zawsze w celu. Tutaj dość Elc ładuje 10 sekund, więc dość ryzykowny ten strzał, że 10 sekund później ten czołg tam będzie, ale i tak nie było nic innego do roboty, więc można było w niego wklepać. Mamy już pierwszy frag, nasz Jumbo położył ich LC, zobaczcie, dwa LC po dwóch różnych stronach, dwa zupełnie różni gracze i dwie zupełnie odmienne postawy i po prostu bitwy. Fałka ciężka, też również dokładnie mierzony strzał, bardzo ładnie weszło, fałka już wyklepana, idealna miejscówka, można się ukryć w krzaku, można poświecić dla swoich, bo oczywiście tutaj spot jest dobry, acz zobaczcie, nie ma lornetki, czyli widać, że tutaj na tym Elcu Pawli gra agresywnie. Kolejny strzał w Panterę, idealnie pomierzony, zobaczcie, jeszcze chwila pomierzenia tutaj strzał z detrakiem, bardzo ładnie i udaje się trafić już niecałe 1000 damage'u i 2300 WNA i to jest sytuacja dla tej bitwy najważniejsza. Jumbo Uwierzcie mi, gdyby, znaczy dobra, jeszcze może nie będę spoilerować, bo to jeszcze Jumbo nie ginie, ale tutaj bliższy krzak zajmuje, żeby mieć lepszy przestrzał. Myślę, że Elc ma średniego damage'u na pestkę 240, Jumbo ma 249, mógłby tutaj spokojnie tego Jumbo wykończyć jednym strzałem. Celuje do końca, celuje do końca, stara się skupić, strzela. Zobaczcie, losowanie oczywiście bardzo słabe, 2-2-8, bardzo, bardzo szkoda, bo gdyby ten strzał wszedł mocniej i z fragiem, to uwierzcie mi, byłoby naprawdę bardzo ciekawie, ale to zobaczycie pod koniec bitwy, co miałem na myśli, chociaż oczywiście możecie się domyślać. Cóż mamy jeszcze? Chaffee przejeżdża sobie spokojnie, ale dość szybko przejechał, więc nie ma niego przestrzału. Nasz Komet niestety podjeżdża do Jumbo. Tutaj Pawlich nie zdążył skupić, a wiadomo, nie strzela z biodra, jak pewnie się przekonaliście, Pawlich nie strzela takich snapshotów. Wszystko, tak jak mówiłem, idealnie pocelowane, wymierzone do ostatniego centymetra. Teraz jedzie pomóc swojemu Kometowi. Tutaj VK, objeżdżają się dwa medy, VK ubija naszego Kometa i teraz zobaczcie na to auto aim, podjazd na bardzo bliską odległość i ta sytuacja będzie się powtarzać, od razu mówię. Na szczęście Elc niziutki uniknął strzału od tego premiowego Su-100Y. Zobaczycie tak naprawdę, jak bardzo fajnie, szczerze mówiąc, takiej gry chyba nie widziałem. Jeśli się jeździ, strzela w ruchu, to najczęściej robi się to z takiej odległości no, średnio dalszej, żeby mieć dużo manewru na ucieczkę. Zobaczycie, przekonacie się, że Pawlich ma zupełnie inną technikę. Zobaczcie na przykład, czy to będzie na przykładzie tego Isa. Wydaje mi się, że tak. Spójrzcie na to, podjazd na bardzo bliską odległość, strzał i naprawdę kilkanaście dosłownie metrów, to było 19 chyba metrów tam pokazane. Jeszcze zobaczcie, jak blisko te peski obok niego spadają, ale udaje się uciekać. 5 do 9, mimo że ma już 1,5 tysiąca punktów uszkodzeń i 5300 WN-a według moda, to nie stracił jeszcze ani jednego punktu zdrowia, także na razie jest nieźle, chociaż drużyna niestety ma stratę aż 4 czołgów. Dodatkowo jeszcze nie mamy ani jednej siódemki, oni mają jeszcze dwie, także no, sytuacja nie jest komfortowa. Teraz cóż, tutaj jest nasz Chaffee. Is niestety zdołał przejechać i ukryć się za kamieniem. Wszyscy tak naprawdę przeciwnicy kampią w okolicach tak naprawdę linii H, plus minus jedna kratka. 6 do 10, Dicker Max kończy Chaffika i teraz spójrzcie na to, znowu ta sama sytuacja, podjazd, 26 metrów, dobicie Isa, także naprawdę kontakt praktycznie bezpośredni. Teraz ładny zawrót, nawrót, znaczy zawrót, nie ma takiego czegoś, nawrót, <clears throat> ucieczka przed ogniem przeciwników 7 do 11, zostaliśmy z Fałką, która od początku bitwy kampi, bo jest to gracz nowy, przy okazji z Czech, także to też wiele wyjaśnia. M44, Wolverine i mamy również Elca po drugiej stronie, Pantera, Dicker Max, Su, Hummel, KW1, AT2, Chaffee oraz PZ, który jeszcze się nie świecił. Również się Hummel nie świecił oczywiście.
Ktoś ostatnio był na kapie, więc to jest sugestia, że ktoś tam może cały czas być. I zobaczcie, kolejna sytuacja, toczka w toczkę, taka jak poprzednie. Pantera na jeden strzał, nie ma szarżowania, nie ma tarana, jest po prostu auto-aim, podjazd na bardzo niewielką odległość, pewny strzał, nawet że w ruchu, zobaczcie, praktycznie lufa w lufę, ta Pantera już mierzyła do jadącego na nią AMX-a, a mimo wszystko Pawlik się nie przestraszył, zaliczył sobie kolejny frag, to już trzeci. Także 8 do 11 na razie stan bitwy. No, drużyna oczywiście nie jest zbyt mocna, ale ma ogromną pomoc w tym Elcu. No ale tak jak mówię, no jeśli ktoś ma 100% biegłości na jakimś czołgu, to znaczy, że jest po prostu jego absolutnym mistrzem, wymiataczem można powiedzieć, a na pewno graczem, który wie, jak należy takie staty robić. No i cóż mamy dalej? Tutaj gdzieś był Chaffee. Chaffee trudny przeciwnik, bardzo mobilny, więc może nie być tak łatwo poradzić sobie z nim tak jak z poprzednimi, dość ciężkimi, chociażby Isem czy nieruchawą Panterą. Ona po prostu stała i czekała, aż do niej Els przyjedzie. Nic nie próbowała oprócz po prostu wyczekania na odpowiedni moment strzału. Teraz kręci się trochę Pawlich w okolicy. Może ma osłoniętą optykę, bo widać, że nie wozi lornetki, więc może na przykład chce świecić właśnie w ruchu. I teraz zobaczcie na to, Susto Y, AT2 się znalazła, tak naprawdę z trzech są przeciwnicy. Susto ma dużo punktów zdrowia, Dicker Max oraz AT są przy kapie, ale na szczęście go nie wjeżdżają i teraz na szczęście Wolverine radzi sobie z AT2 i teraz spójrzcie na to. Wyjazd również na Su, podjazd od boku, kolejny strzał z bardzo bliskiej odległości, niestety magicznie nietrafiony, bardzo to ciekawe unik, żeby nie dać sobie zerwać na przykład gąsek przy taranie. Teraz dlaczego to... O, zobaczcie, albo jeszcze nie teraz. Tak, obrót, bum, bardzo ładne trafienie. Niestety znowu dlatego Su niestety ono nie potrafi się obrócić wystarczająco szybko. Jeszcze trzeba dwa strzały w niego wkleić, także teraz kolejny strzał z bardzo bliska, na szczęście pod pałka wchodzi, więc bardzo ładnie teraz sobie troszkę czasu zaoszczędził, te 10 sekund na kolejne przeładowanie. Chaffee na plecach, KW1 za nami i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, kolejny, zobaczcie na ten strzał, piękny, naprawdę fantastyczny, Chaffee chciał uciec. Nie wiem, czy zauważyliście, przed chwilą Pawlik został sam, wydaje mi się, że nawet był sam na 6 przez chwilę, bo to Su chyba jeszcze żyło, kiedy już praktycznie drużyna sojusznicza poginęła, także na pewno sam na 5, teraz już sam na 4. Chaffee podpowiada, że KW jest na jeden strzał, gdzieś tam na kapie chyba jest Dicker Max, jeszcze oczywiście jest Hummel, nie można go lekceważyć, to jest gracz początkujący, więc takim wchodzi praktycznie wszystko i zawsze. Enough Moon, czyli czy masz wystarczająco dużo amunicji, no a jeszcze dużo, 22 naboje, także naprawdę spokojnie, nie ma problemu. Jest Dicker Max zaskoczony, zobaczcie, kolejny strzał z 13 metrów, pięknie wklejony, kolejny TD, który nie ma szans obrócić się wystarczająco szybko na Elca. Teraz troszkę niestety błąd, bowiem udało się temu Dicker Maxowi staranować, ale to pozwoliło przeładować na spokojnie i Uciec z miejsca zbrodni, także już 6 fragów, zostali trzej przeciwnicy, więc możecie się domyślać, o czym mówiłem w tym fragmencie, kiedy wspomniałem, że bardzo było szkoda tego Jumbo, bo gdyby wpadł frag, to już w tym momencie miałby Pawlik 7 fragów. Czysta matematyka pozwala nam sądzić, że medal pula byłby jak najbardziej w zasięgu. Cóż nam zostało? Hummel, który ma dwa fragi, czyli żyje i strzela, KW1, która gdzieś tam była przy naszym respie oraz niewyświecony do tej pory <clears throat> PZ, jest KW1, zniszczy jednym strzałem oczywiście silnik LC, it's good to kill idiots, fuck Lacker. Oczywiście to nie jest zasługa Elca, że praktycznie wykosił 2/3 drużyny, to wszystko zasługa szczęścia. Tutaj wszystkie strzały po prostu wchodziły za frajer, w ciemno i w ogóle tyłem do przodu, także Tygrysie P, tak jest, masz rację, no skill, no skill, just luck. Cóż, her best man alive, her arty. Nie wiem, o co tutaj chodziło, trudno to się tłumaczy. Już 20 tysięcy WN-a, 2800 punktów uszkodzeń, dwa fragi do końca, 5 minut też do końca i gdzieś tam w okolice respa są to porządkujący gracze, więc prawdopodobnie daleko się z respa nie ruszyli, szczególnie że jednym jest Arta, więc bardzo możliwe, że tam wciąż sobie kampi i okazuje się, że zobaczcie, jeden i drugi obok siebie elegancko, bardzo ładnie. Hummel nawet przytomnie strzelił w ruchu bardzo szybko, na swoje nieszczęście nie trafił, pozwolił się dokończyć, także teraz strzał obok jarzma, znaczy w jarzmo, które tam nie ma nic pancerza i zostaje teraz po prostu taka wisienka na torcie, powiedziałbym, no taki prezent po prostu od Serba, awkujący PZ, dziewiąty frag, medal Deda. Zobaczcie, raptem jedna próba taranowania przez Dicker Maxa, do tego strzał od KW1. Tutaj gdyby KW1 miał trolla, mogłoby się to skończyć niekoniecznie tak dobrze, ale on tylko się przebił za 162, a w tym czasie Elt zrobił 3,5 tysiąca prawie uszkodzeń. Ciekawe, czy tamten strzał w któregoś z tych przeciwników, którzy tam uciekali, raczej zniknęli, wszedł. Zaraz się przekonamy. 2, 3, 4, 6, 5. Przechodzimy do podsumowania. No i cóż, moi drodzy, sypnęło medalami jak promocjami w Biedronce. Oczywiście odznaka mistrzowska As pancerny, do tego medal Kołobanowa, medal Orlika, Radley Walters, duży kaliber, służba patrolowa, zwiadowca i specjalista. Liczba przeciwników uszkodzonych, zniszczonych, no tak jak mówię, tutaj zabrakło dosłownie odrobinkę, żeby tego Jumbo skosić, byłby 10. frag, ewentualnie jeśli nie Jumbo, to ta fałka ciężka też naprawdę ona tutaj była trafiona przez Pawlichorson6, ale niestety nie dobita, także do medalu pula zabrakło naprawdę bardzo, bardzo niewiele. 40 tysięcy WN8, jeśli chodzi o damage, przekonajmy się, damage był 3465, czyli tak jak mówiłem i teraz zobaczcie to, co jest absolutnie czapko zrywające, 2357 doświadczenia bazowego. Każdy, naprawdę każdy konkurs, gdzie liczyłby się tylko bazowy exp, Pawlich po prostu by wygrał w cuglach, jeszcze jakby miał za sobą ciągnąć tira i skład węgla, to by wygrywał. U mnie moje konkursy jak były, to tam było 2 z groszem, 2 100, jakieś takie rekordowe wyniki, 2200 to już w ogóle podchodziło pod jakieś absolutne ekstrema, a tutaj 2357, coś absolutnie niesamowitego. No ale moi drodzy, mówimy o graczu, który jest mistrzem Elca na serwerze europejskim, więc ten wynik z jednej strony oczywiście może szokować, a z drugiej strony, no czego spodziewać się po najlepszym Elcu w Europie? No, tylko takich bitew. Jak nawet napisałem do Pawlicha w odpowiedzi na jego mail, że bitwa fajna i sobie ją wezmę i też jakby się połączyłem z nim w bólu, że tego pula nie ma, to stwierdził, no właśnie, gdyby wiedział, że tak to się potoczy, to oczywiście by z tym Jumbo sobie inaczej sprawy powyjaśniał i też szkoda, będzie polować dalej, bo właśnie przed chwilą również skończył kolejną bitwę, gdzie zrobił 9 fragów. Także myślę, że jeśli Pawlich nie kończy co drugiej bitwy masterką, to wydaje mi się, że taki dzień wtedy uznaję za absolutnie zły i no, taki no, nieudany. 21 strzałów oddanych, 20 trafień, 19 penetracji, czyli zobaczcie, wszystko, prawie wszystko to, co miało trafić w czołgi, to trafiło. Tylko jeden strzał przyjęty, 9 wrogów wyświeconych, 11 uszkodzonych, 9 zniszczonych, 2000 punktów po asyście, przejechane 7230 metrów, czyli 7 km, troszkę ponad. Też naprawdę sporo, sporo pojeździł w tej bitwie, czyli jest dystans, również medal Turoka. Zobaczcie, medal Deda, medal Turoka. Same najsłynniejsze YouTube'owe medale w tej bitwie wpadły, czyli nawet olać, że tego pula nie ma. Najważniejsze, że Dead i Turok tutaj medalami sypnęli. 78,5 tysiąca zarobku po odjęciu w sumie no prawie że żadnych kosztów naprawy i niewielkich amunicji wyszło 67 tysięcy na czysto. No i ten exp 3,5 tysiąca z premką, jeszcze razy dwa. Zobaczcie, moi drodzy, kto z Was miał bitwy, że robiąc razy dwa zdobywał 7 tysięcy expa? No sorry, ale ja nie mam pytań. Ja się cieszę, jak mi 7 tysięcy wpadnie, jak mam razy 5. Także no naprawdę Brak słów. Gdyby tę bitwę taką, z takim expem Pawlich zrobił przy razy 5, to policzcie sobie szybciutko, to byłoby ponad 17,5 tysięcy expa. To jest naprawdę już no, wartość absolutnie niesamowita. Także no, wydaje mi się, że przyznacie, bitwa, poradnik o tym, jak grać Elcem i po prostu jak bitwę w sposób no, podręcznikowy wyciągnąć czołgiem, który w sumie jest naprawdę tak bardzo niepozorny. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!